99 nocy w lesie, ale gra co każdą noc staje się trudniejsza. Zaprosiłem dzisiaj swoją dziewczynę i będziemy kręcić co każdą noc na kole fortuny utrudnienie, które zostaje z nami albo do końca nocy, albo do końca całej rozgrywki. A jeżeli ja zginę bądź ona, wypłacamy sobie po 5000 Robux. A ty, widzu, możesz dostać klasę cyborga ode mnie. Wystarczy, że skomentujesz ten film, zostawisz łapę w górę i zostawisz suba. W takim razie pierwszy spin kołem. Dobra, uwaga, co poleci, co poleci, co poleci?
Do roboty, trzeba ścinać drzewo. Dobrze, że już zaczęłam.
Widzowie, to będzie najcięższy dzień nocy. Bo w naszej puli są takie utrudnienia, które są albo na jedną noc, albo na całą gierkę. No i niestety wypadło nam to na całą gierkę. To chyba zostajemy na drugim levelu ogniska. Nie, ale tak poważnie to będziemy musieli zraszować jak najbardziej to do robienia paliwa. Co uważasz o tym?
Nie ma problemu, ja już mam najlepszą siekierę w grze, wszystko mam.
Widzowie, napiszcie mrówce jakiś miły komentarz, żeby wystąpiła na kolejnym filmie ze mną. No bo ona się trochę wstydzi. Trochę się wstydzisz, co? Teraz się pewnie zaczerwieniła i mówi:
Ale jest jeden plus w sumie tego, że możemy palić tylko drewnem, mianowicie, że ani karnistry, ani węgiel nie będzie nam zawalał miejsca w worku do zbierania.
ale mi plus! Normalnie, słuchaj.
O! Jest! 15 miejsc!
Widzicie, widzowie? Ona jest jak Bora. Gdy ja mam 7 miejsc w worku, ona ma nagle 15. Gdy ja mam dobrą siekierę, ona ma najlepszą. Widzowie, ja w tym czasie też zbuduję mapę. To na pewno będzie nam potrzebne, bo mrówka się na 100% zgubi bez mapy.
Nie, ja po prostu tej mapy i tak nie używam.
I nastał kolejny dzień, moja droga, losujemy. Uwaga, bum! Co tym razem? Proszę. O nie. <laughs> Haha, chodzenie tyłem przez 2 minuty, gdzie jesteś?
Oswajam właśnie wilka.
Ej, jaki jest problem, cholera? Mnie wszystko atakuje teraz, gdy chodzę tyłem. Jak ja mam ścinać drzewo? O, da się ścinać drzewo tyłem!
O, okej. Nie wiem, co się dzieje. Czuję się, jakby po prostu odebrali mi wszystkie umiejętności istnienia.
Mi trochę też. A wiesz, że tak naprawdę musimy chodzić do nocy tyłem? Bo tyle zajmują 2 minuty. Po co ja w ogóle ten węgiel zbieram, skoro my i tak go nie możemy użyć?
Ja mam na przykład taki problem, że potrzebuję oswoić wilka i żeby oswoić wilka, to muszę zabić drugiego wilka, <laughs> tylko nie wiem, jak ja mam to zrobić tyłem.
No, bez klasy wampira albo jakiejś mocno takiej atakującej nie uda ci się to.
Udało mi się.
Aha, no to pozdro. Ty, jak ja mam skrzynię tyłem? A dobra, da się tyłem otworzyć skrzynię nawet. Uuu, dobra torba. Widzowie, powiem wam szczerze, mega dziwnie <laughs> gra się tyłem. Ej, mam pierwsze dziecko, odbijam pierwsze dziecko tyłem. O nie, o nie, o nie, co tu się dzieje? Dobra, mam to. Ale dobra, ja nie wiem, jak otworzyć klucz tyłem. Ej, dobra, otworzyłem tego tyłem. Dobra, wchodzę. Ej, normalnie tyłem ogarniam dziecioka. Noc się zbliża, zaraz będziemy mogli przestać chodzić tyłem.
Mam taką nadzieję, bo szczerze, ja ledwo Do ogniska się doszłapałam.
Widzowie, oglądajcie do końca, bo te rzeczy, które będziemy musieli robić, będą coraz to bardziej szalone. A ja sobie tylko skoczę po latarkę tyłem. A nie, już w sumie możemy przestać chodzić, bo jest dzień, minęły 2 minuty. Umieram! Umieram z głodu!
Tu jest marchewka!
Mam, zjadłem królika na świeżo. Tara, głodujemy, musisz pozbierać drewno. A za chwilę będziemy musieli kręcić kołem. Co jak nam wypadnie, że nie możemy zbierać drewna do końca? Co wtedy?
No to zbieraj drewno teraz!
Widzowie, to jest wszystko możliwe, więc naprawdę oglądajcie do końca, bo ten odcinek z każdego dnia staje się bardziej szalony. Kręcę kołem! Zobaczmy, co poleci. Co tym razem? O, losowe przestawienie slotów w ekwipunku. Nie no, spoko! Tak szczerze, okej. Ej, mam pod trójką kosę, ale się dziwnie gra.
Ja kompletnie nie używam klawiszy na klawiaturze do tego klikania, więc ja i tak jestem jakby na plusie. <laughs>
Ona, widzowie, gra w tą grę na hardkorze.
Możliwe, że bardzo nieświadomie utrudniam sobie bardzo tę grę, ale to nie jest problem. Mamy wilka! Zaraz.
Ty dajesz jedzenie wilkowi, gdy my głodujemy.
No mam bardzo dużo jedzenia. Jest! Toto! Toto jest moim przyjacielem.
O nie, kolejny dzień, kolejne losowanie, a Ania nie zebrała jeszcze ani jednego drewna.
No jak przez cały początek gry ja kierowałam drewno.
Losowanie. Zobaczmy, co tym razem. Nie możesz zabijać wrogów do końca w dzień.
W dzień.
Ej, to jest przewalone.
No to jest troszeczkę spore utrudnienie.
To jest mega mocne utrudnienie, nie możemy nic. Tylko pytanie, czy wrogowie to są króliki?
Nie, króliki nie, tylko wszystko chyba co cię bije.
Czyli wilki to też wrogowie.
Ja bym to tak zaliczyła.
Ej, jak ty zbudowałaś to?
No nie wiem!
A my w ogóle musimy upgrade'nąć to.
No właśnie eksploruj, bo w ogóle ja zbieram wszystko, ty nic nie zbierasz. Widzowie, bo ja od poprzedniego razu nauczyłam się grać, nie wiem czy wiecie, i ja teraz jestem lepsza od niego.
Czyli wiesz, że teraz po tym utrudnieniu my nie możemy w ogóle odbijać dzieci w dzień, tylko musimy jeszcze walczyć z Dedirem?
Możemy odbijać dzieci w dzień, ale zabić przeciwników <laughs> musimy w nocy.
No właśnie.
Jeszcze będziemy atakowani. Ej, dobrze, ej, to znaczy, że jak przetrwają kultyści u nas w dzień, to nie możemy ich bić.
No tak!
Ej, dobra, to jest okropne.
Ja nawet kosmitów teraz nie mogę zrobić.
Trzeba iść na UFO, trzeba znaleźć UFO.
No ja znalazłem. Dobra, zabieram ich wszystkich od ciebie. Ty, kultystami będziemy palili.
Tak, no trzeba.
Ale możemy tylko palić drewnem.
<gasps> Złamałeś zasadę!
Widzowie, wymyślcie mi karę w tym filmie. Zrobię wszystko, co powie najwyższy komentarz z ilością łapek.
Ale nie, tego też nie ja nie mogę!
Co?
Tego też nie możemy!
Musimy tylko drewnem?
No tak!
Ja bym to zaliczył. Przy okazji kolejny dzień, więc zobaczmy, co tym razem da nam to koło fortuny. Oj, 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 oj. Zakaz używania latarki po zmroku. Ale to jest jednodniowe.
To taki spokojny.
Ale blisko to było, moja droga, że nie możemy sadzić drzew do końca gry, więc warto rozmnożyć te drzewa jak najszybciej, bo potem nie będziemy mieli drewna.
Dlatego ja właśnie tutaj robię już sadzonki. Trzeba jak najszybciej znaleźć te dobre siekiery, bo wtedy będziemy mogli ścinać duże drzewa.
Mam strongholda, robię go w nocy dzisiaj.
Nie ma sensu też w sumie w naszym wypadku robienia oleju.
Paliwa.
No.
No tak. Za 20 sekund widzowie będę mógł zabić tego wilka. No to jest jakiś bezsens. Okej, widzowie, i już mogę robić Strongholda. Jedziemy! Wybiło 00, zaczęła się noc.
Pamiętaj, że nie możesz używać latarki. <laughs>
Pamiętam, ale to nie jest problemem, bo ja używam swojej wielkiej kosy. No nie no, Stronghold akurat jest easy, easy, easy. Ja zrobiłem widzowie Strongholda. Mrówkę niestety wywaliło z gierki, ale zaraz padnę, więc muszę szybko to otwierać wszystko. I uwaga, nowy dzień, nowe losowanie. O Boże, już się boję, tylko nie... Co to jest? Codziennie rano wyrzuć losowy przedmiot. O nie, musimy pamiętać. Zamykam oczy, uwaga, coś wybrałem. Uwaga, zamykam oczy raz jeszcze. Czy mam coś?
No.
Co mam?
Tarczę.
Idealnie. Chciałem się jej pozbyć.
Dobra, teraz ja.
Uuu, rewolwer.
No nie, no dobra. A czy możemy go podnieść po tym dniu?
No to jest dobre pytanie. Nie zostało ono sprecyzowane.
W ogóle ja mam klasę ulepszoną troszeczkę farmera i z drzew lecą mi jabłuszka.
Wiem, ale to jest useless. Dobra, ja muszę iść, widzowie, zapolować na króliki. Niestety jest to jedyna istota, którą możemy gdzieś położyć. Wszystko inne nam odpada. No chyba że jest noc. Dobra, widzowie, ja idę po wilki, idę nafarmić trochę i przeeksploruję może coś. Widzowie, mrówki ze mną nie ma. Nie wiem, co się z nią stało. Chyba dostała blue screena. Po tym jak mrówka dostała blue screena, postanowiliśmy uruchomić jeszcze raz nagrywkę. Myśleliśmy, że straciliśmy pliki i tak naprawdę zaczęliśmy od nowa. Ale nasze kary będą się sumowały. Losowanie! Zobaczmy, co poleci. Zakaz jedzenia mięsa. Od startu do końca gry nie możemy jeść mięsa.
Już?
Tak, moja droga, już! Nie możemy zjeść ani jednego mięsa, więc musimy przyraszować ten gulasz.
Dobra, nie ma problemu, ja już mam dużo drewna. Mam już dziecko. A, i tak nie zbiorę tego mięsa z tych wilków. Dobra, musimy tak naprawdę w sumie cały czas speedrunować grę, bo każdy nowy dzień to jest dla nas coś, co może nam kompletnie zmienić rozgrywkę, także
Widzowie, ja w pierwszy dzień zacznę przenosić wszystkie sadzonki do nas. Jeżeli będzie naprawdę jakieś grube utrudnienie, przyda nam się to, uwierzcie mi.
ja w związku z naszym problemem mięsnym robię dwie <laughs> farmy już.
I uwaga, dzień numer 2. Sprawdźmy, co koło fortuny tym razem nam powie. Uwaga, bum, sprawdźmy to. I zakaz voice chatu przez jeden dzień. Gratuluję, aktualnie będziemy porozumiewać się z mrówką mimicznie. Dobra, widzowie, ja nie wiem, jak mamy teraz komunikować się. Ja jej zabiorę te wszystkie sadzonki. Swoją drogą, chłopaki, pokażcie moc w komentarzach, że jesteście. Team chłopaki czy dziewczyna? Po której stronie jesteście? Kto wytrwa z nas najdłużej? Chciałbym bardzo to usłyszeć, więc możecie pisać jak najbardziej. Co ona wysyła te emotki? Bułka w piekarniku? To jest jakiś kryptonim, widzowie. O co jej może chodzić? O nie, Strider, ja zapomniałem totalnie o nim. Ona zdobyła dzieciaka? Wow! Ej, nie, zjadła mi całe jedzenie! Nie, napisałem, że dednę. Umieram! Nie! To był sabotaż! Cholera, nie ma jedzenia, nie ma jedzenia, nie ma jedzenia, nie ma jedzenia! Co ona zrobiła? Nie, nie, nie! Kurczę!
Nowy dzień, widzowie. <laughs> Ja już jestem minus 5 koła w drugi dzień.
To nie było zamierzone.
Czy ty jesteś dumna z siebie?
Ej, to nie było zamierzone! Myślałam, że ty jesteś najedzony!
Czy ty jesteś dumna?
Nie pisałeś mi, że jesteś głodny też!
Składaj mnie teraz. Widzowie, a my losujemy kolejną rzecz. Co 30 sekund musisz się zatrzymać na 5 sekund. Ja mam ten luz, bo ja jak na plaży, ja se leżę. Ja se leżę na plaży. Widzowie, ja naprawdę już nie mam sił. Jest kolejny dzień i ja co 30 sekund teraz muszę się zatrzymać na 5 sekund. Stój najlepiej 10 sekund.
Mam kolejny bandaż w razie czego, gdybyś znowu umarł.
Widzowie, najlepsze stanie na 5 sekund jest wtedy, gdy ścinacie drzewa. Nie ukrywam, tak widzowie się zirytowałem. Naprawdę. To się jeszcze skombiło w ten brak voice chatu, najgorsze to było.
Ja tam już umierałam z głodu, dosłownie nie sprintowałam tylko dlatego, żeby nie umrzeć.
Uwaga, mamy 100 drewna i na co my to wydamy? Na pewno na działki rolnicze, stuprocentowo. Weźmiemy tarczę słoneczną i upgrade.
Przydałby się garnek, bo to jest jedyne, co nas uratuje.
No. A nie, ci robię mały kojec taki tutaj za workbenchem za to, że mnie zabiłaś.
<laughs> Nie ma problemu.
Nie, znowu się walę z głodu. Dobra widzowie, znalazłem jakąś borówkę. O, tutaj znalazłem. Jednak żyję.
Masz skrapa?
Mam, przyniosłem.
Rób garnek, bo mamy jedzenie.
Idź po skrapa, zacznij coś robić.
No chcę zrobić jedzenie, bo ja też nie mogę nawet biec normalnie, bo mam tak po prostu mało jedzenia.
I właśnie widzowie, losujemy, bo kolejny dzień. Uwaga, co tym razem? O nie. <laughs> To jest do końca gry.
<laughs>
O, możemy bić wrogów tylko w nocy.
No, nie jest to najlepsze.
No ale i tak, słuchaj, umówmy się, i tak jemy tylko marchewki. Więc w tej kwestii okej. Ale w sumie nawet takie zbieranie skrapa to będzie udręka, jak nie będziemy mogli atakować widzowie. Napiszcie, co sądzicie o tym w komentarzu. I napiszcie, kto lepiej gra z nas, ja czy Mrówka? Ja wiem, że ja lepiej gram.
Oczywiście, że ja lepiej gram. Bezapelacyjnie w ogóle, to nie ma co nic mówić, kto umarł.
Przez kogo? Kto mnie sabotował?
Ja ci nie sabotowałam.
Widzowie, no ja się czuję non-stop ogólnie sabotowany.
Wow, ej, widzę, jak cię gonią.
Super Ania.
O, rewolwer! Mamy coś do obrony w ogóle w bazie?
Mnie mam. To ja jestem tym, który musi nas obronić.
Przyniosłam skrapa. Ej, ej!
Co jest? Dedir? Co tutaj się podziało?
Co to było?
Dobra, ale pokonaliśmy ich elegancko.
Ale widziałeś to, nie?
Tak, bieg nam tutaj. Może ja bym postarał się uratować drugie dziecko, póki jest noc? Tak zrobię.
Możesz spróbować. Ja w tym czasie może coś porobię w bazie. Mamy...
Nie, może idź coś poeksploruj, nie siedź w bazie, proszę cię, Mrówka, tylko nie siedź w bazie.
O, mamy lightning rod? Nie mamy.
A możesz poszukać skrapa?
No przecież dopiero co przyniosłam. A ja się boję wychodzić w nocy.
O nie, widzę, to będzie mega ciężkie. Dobra, mam wilki. Jest. Szybko 9 sekund, bo potem ich nie będę mógł bić. O nie, jeleń! No way.
2 sekundy!
Dobra, mam. Zniszczyłem wszystkie wilki na czas, na styk dosłownie.
Dobra, ja mam skrapa.
No i widzowie, no Nowe koło fortuny, zobaczmy, co tym razem nam się wylosuje. O, już się martwię.
No właśnie, bo jest losowanie.
O, jest! Zakaz skakania przez cały dzień to jest luz, widzowie.
No to pozdro, ja nie mogę zdobyć... O, dobra, myślałam, że nie mogę zdobyć bandaża przez to. Czy ryby liczą się jako mięso?
Nie wiem.
<laughs> Jest to kwestia sporna.
Nie, no to ja bym powiedział, że tak.
Mamy problem, bo wpadam do jeziora i bije mnie wilk, wpadam do jeziora i nie mogę skakać.
Umarłem, umarłem, umarłem!
Ej, bo ja też umrę zaraz.
Nie mogę.
Dosłownie. Ej, mogę skoczyć? Mogę skoczyć?
Tak!
Dobra, dobra, dobra.
Masz karę.
Dobra, skoczę drugi raz.
Masz dwie kary!
Ale ty umarłeś dwa razy, więc przysyłasz mi 10 tysięcy Robuxów.
Ale ja płacę 10 koła Robux, a ty?
<laughs>
Widzowie, mam to w dupie. Prześlę jej te 10 koła Robux, ale mrówka będzie musiała zrobić dwie kary, czyli dwa najbardziej lajkowane komentarze z karą dla mrówki. Możecie napisać tak, hashtag kara.
Zrobiłam to tylko dlatego, że po pierwsze umarłeś, po drugie, gdybyś nie umarł, to jeszcze ja bym mogła umrzeć. Ej, bo nie mogę wyjść!
No podnieś mnie.
Ale mam low HP, a tu jest krab obok ciebie zaraz.
Dobra, widzowie, trzeba wylosować kolejną rzecz, niestety. Uwaga, co tym razem? Proszę, coś normalnego. Maksymalnie 3 przedmioty w ekwipunku.
No to tak co najmniej 4000 przedmiotów muszę wyrzucić.
Ja wyrzucam latarkę. Aha, no ale pytanie, czy liczymy do to worek?
No tak.
No to będzie ciężka gra, widzowie. Mamy tylko 3 sloty w ekwipunku.
Konewkę, wywalam flet, wywalam rewolwer i wędkę.
A ja idę zrobić strongholda. Swoją drogą możemy już skakać, jak widzicie. No ale 3 przedmioty to jest... Czemu mam ze sobą ten gulasz, widzowie?
Nie można mieć gulaszu też?
No nie no, 3 przedmioty. No ja mam siekierę, worek i kosę.
A na ile to?
Do końca gry.
No chyba żartujesz!
No tak, już, bo to jest ciężkie 99 nocy w lesie. O, swoją drogą, ej, mam na sobie bandaże i apteczkę, widzowie, ja to muszę wyrzucić, żeby być fair. Podniosło mi to do ekwipunku. Nie wiem, jak ja mam to przetransportować, po prostu to tu zostawię chyba. I idę robić strongholda, póki jeszcze mam czas, widzowie, minuta.
A, bo my możemy bić tylko w nocy, tak?
No tak, a co ty zapomniałeś o tym?
No tak, ale ja i tak niczego nie biję.
Dobra, widzowie, ja sobie robię to strongholda naprawdę na spokojnie. Ja go chyba w minutkę zrobię. Coś mi się tak może wydawać.
Ognisko nam zaraz zgaśnie.
Dobra, widzowie, zrobiłem na czas strongholda, dosłownie w ostatniej chwili. Otwieram Ruby Chesta. Mam piłę łańcuchową.
Ej, OP, ale nie możesz jej wziąć, bo...
No tak, no będę musiał ją jakoś wynieść.
Musimy ratować jak najszybciej te dzieci, bo ja nie wytrzymam tak długo już grać po prostu z takimi utrudnieniami.
Dobra, narzekasz, ale sobie wracam z piłą. Ja pierdzielę, tą piłę mogłem zamienić za siekierę. No tak, widzowie, to działa. Ale i tak się wracam, bo są tutaj apteczki, moi drodzy.
Ej, no nasze ognisko po prostu cały czas wypada. Ej, no nie mogę podlać pola, bo nie mam konewki.
Widzowie, ja pójdę zlokalizować trzeci dziecioka i może go odbijemy, co ty na to?
Ale jest dzień.
No właśnie. A co za tym idzie? Losujemy kolejne utrudnienie. Oby coś lekkiego. Uwaga! Zakaz opuszczania jednej lokacji budynku przez cały dzień. O nie, bije mnie ktoś.
Co to znaczy?
To znaczy, że musimy przetrwać noc poza ogniskiem.
A to nie tak, że jak gdzieś wejdę, to nie mogę wyjść po prostu?
Nie, to znaczy, że będziemy musieli przetrwać cały dzień, jedną noc w budynku.
No! Nie mam jedzenia w ogóle przy sobie!
<laughs>
Umieram z głodu!
Tak, umierasz? Ej, ale nie biegnij tam, ja ci nie pomogę! Chodź, ej, niedźwiedź mnie goni!
No i bardzo dobrze. Ja też ci nie pomogę, jak umrzesz.
Ale my mamy współpracować!
To nie jest współpraca, jak mi zabierasz całe jedzenie.
Ej, dobra, ja idę na Watchtower. Dobra, to będzie mój budynek, w którym przenocuję dzisiejszą noc. A ty gdzie jesteś?
Ja nocuję w dziczy.
Co się dzieje u ciebie? U mnie jest luz totalny.
Tak?
Jest u mnie fajny luzik. No widzę, jak się sowa cię goni.
Ej, ona wchodzi za mną po schodach!
<laughs> Ej, nie, no co ty robisz?
Ej, wypuść mnie!
Chcesz gulasz?
Nie, jestem najedzona.
Ale stań na barierce.
<laughs> Sowa za mną weszła po schodach.
No ale stań na barierce, bo się wilki będą respić.
Nie.
Ale współpracuj ze mną, okej?
Nie, no bo ty mnie sabotujesz, to ja teraz też w ogóle nie będę z tą współpracować. Skończyło się.
Losowanie. Uwaga. Wyrzuć losowo z ekwipunku jedną rzecz każdego dnia.
No super, no to co, 3 dni już nie mamy nic w ekwipunku, tak?
Ja <laughs> wyrzucam zupę.
No ja wyrzucam rewolwer, bo to jedyne, co mogę fizycznie wyrzucić.
No, nawet nie mogę kosy wyrzucić, zobaczcie, więc no ja będę nosił zupę, żeby je wyrzucać z rana. No, nie jest to taki łatwy challenge. Ale idę zobaczyć, bo zaraz Stronghold się powinien odnowić, ale w sumie ten trzeci dzieciok powinien, no chyba idę go zrobić.
No ja już znalazłam trzeciego dzieciaka, tylko że problem był w tym, że umierałam, bo nie chcieli mi dać jedzenia. I teraz już go nie zabiję, bo nie mam rewolweru, bo musiałam go wyrzucić.
Ja stoję 40 sekund, czekam na dziecioku i będę robił niedźwiedzie. <laughs> Nie wiem, jak to wyjdzie. Jeszcze burza, o nie! Ja nawet siekiery ze sobą nie mam w ogóle. A musimy bić, widzowie, potworki w nocy, to jest najgorsze. O, jeszcze mnie wilk dopadł. Co u ciebie? Halo?
Pilnuję naszej bazy, bo jako jedyna mogę zbierać drewna w tej drużynie i nie mam też broni, więc jestem bezużyteczna.
Ta gra byłaby mega ciężka, jakby miała tak wyglądać. 3 sloty, w ekwipunku jest noc, to mogę już atakować, ale mam straszne low HP. Ej, no nie, no one mi się respią na głowie, widzowie, te wilki. Jak ja mam zrobić go? Jeszcze The Owl?
Nie, no tak szczerze, to ja uważam, że ta gra jest po prostu już niewykonalna na tym etapie.
Jest, jest, musimy wystarczająco tryhardować.
Ja jedyne, o czym myślę, to jest tylko to, żeby nie złamać jakiejś zasady przypadkiem.
Ja tak samo, ale mam jedno niedźwiedzia. Już go walczę z nim. O nie. Nie! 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 15 koła Robux! To się nie dzieje! To się nie dzieje! Nie! Nie!
Co płaczesz? Przestań.
Bo niedźwiedzie w tej grze są zbyt OP! Co tym razem nam da szkole fortuny? <laughs> Przelosuj sloty w ekwipunku. Wow! To miałoby sens, gdybyśmy mieli, nie wiem, 10 przedmiotów i pamiętalibyśmy, który jest na danym miejscu, ale teraz mam zupę pod jedynką i kosę pod trójką. Wow.
I ty mi mówisz, że ja mam cię uratować, jak tu obok 15 różnych rzeczy i ja nie mogę ich zabić i właśnie mnie goni wilk i właśnie przegraliśmy grę.
Nie, nie przegraliśmy gry, nie możesz tak mówić.
Goni mnie wilk, wpadłam w pułapkę, wpadłam w pułapkę.
Co?
Jezus!
Oj, jesteś... Nie, nie, nie!
Nie!
Bandażuj się, bandażuj się!
Nie! Nie!
Ta gra była już wykonalna z mrówką w zespole. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie.
Aha!
To było wasze ulubione duo i to była moja super dziewczyna, która nie będzie na mnie mega wkurzona po tym filmie. Ania, pomachaj widzom.
15 tysięcy Robux.
O nie, pamięta.